Co tu się dzieje? Co tak długo?
No dyrektorze, no co długo, no. Jednego wyciągnęliśmy, ale to tak zagrzebane jest, jemu się widlak tutaj ślizga.
Pasy się rwą.
Sworzeń, pasy się rwą, widlak się ślizga, może opony ci kupić zimowe, no.
Albo ktoś do pomocy, no.
To powinno być wyjęte w ciągu dziesięciu minut, każdy ktoś powinien pociąć i dawno kable
Damy radę da.
Panie dyrektorze, jeszcze parę...
odjechać. Ja wam mam półdniówki zapłacić, czy...
Panie dyrektorze, pas się urwał, świsnął mnie pół metra nad głową ten haczyk, mało co mnie nie, nie zabił.
Ty możesz sobie zapisać w swoim twardym dysku, że tym się tego nie robi, są łańcuchy. Przywieź trzy łańcuchy i wyciągniesz.
Dwa wystarczą.
A tak to chcesz w zęby dostać? Kaziu, czy tu beze mnie się nie może to wszystko zdarzyć? Ja muszę załatwiać interesy, a nie zajmować się jakimiś łańcuchami, wyciąganiem złomu.
Dyrektor musi wszędzie dojrzeć swoim okiem, bo praktycznie bez dyrektora to tutaj ani rusz na tej firmie.
O, jedzie Waldzio, kochany. Dawaj, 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 czas się kończy.
Ja...
To na trzy łańcuchy, Kaziu, musimy zrobić.
Dobra, ja wejdę tam, podczepiam ci pierwszy. Co tu znowu?
Zamiast przywiesić sobie łańcuchy na karetce, to wciska się. Kto to teraz wyjmie? Ludzie, myślcie, to nie boli.
Siekierka albo młotek! Jak ci zakleszczyło, człowieku! Dobra, pierwszego wieszam.
Co prawda łańcuchy nie sprawią, że koła wózka przestaną się ślizgać, ale przynajmniej powinny wytrzymać ten zabieg.
Dawaj w górę.
Kaziu, odejdź.
Dobra, już teraz chyba nie pęknie, co? Idzie, Waldek idzie. Jeszcze trochę, jeszcze raz. No i mamy z głowy.
Dał nam popalić.
To ile to waży? Ze trzysta kilo albo więcej.
Oj, więcej. Dobra, Kaziu, ja mam nadzieję, że nie jestem już potrzebny. Teraz wiesz, co wyciąć?
Tak, rozumiem. No przecież tyle razy cięłem, to trzeba wyciąć wszystko.
Jak potniesz, to przyjdź do mnie.
Dobrze, Waldek, stawiaj go tam. O tutaj. No dobra. Dobra, dobra, bo to będzie się kopciło. Dobra. Teraz to, co najlepsze i najprzyjemniejsze, cięcie. Trzeba rozmrozić jeszcze sprężarkę, bo jest zamarznięta.
O,
W niskiej temperaturze wydajność sprężarki nie jest oszałamiająca, jednak trzeba pamiętać, by obchodzić się z nią z wyczuciem.
dobra, jadzie.
Dobra, tutaj trochę po tym, tym, po tym, tym i tam od spodu, żeby nie wybuchło. O, człowieku.
Awaria.
No i tak się grzało, a się kur... przegrzało.